O, mamy tą syrenę. Co to lata? Pewnie jakieś ufolutki. Nie ma człowieku ufolutków na świecie, w co ty wierzysz? Ja tylko w syreny wierzyłem. Syreny są. Mamy kasę. Je. Yeah. Chodź. No dobra. My chcemy tu oddać tą syrenę. dwieście sześćdziesiąt pięć złotych. Każdy będzie się z nią kąpał. Czy ty to widzieliście? No ja tak. To prawdziwa syrena. No, no. Oj, ziomek, czemu masz sztuczną nogę? Bo sobie skręciłem kostkę. Szybko. Na górę, zanim oni tam będą. Wy znacie tą tajną bazę? Podobno wszystkie syreny to znają. Yy, mm-mm. Ja też nie. A, wizytówka. Dzięki. Mm, dla pływaczki. Miłego dnia. Uwaga na moją płetwę. Czy idziemy? Na główną salę. Już wszyscy cię widzą. Ja nie chcę. Wskakuj do wody. Poczekajmy tu, aż się nie nabawią. Ale ty ładna. Nie trzymaj mnie tak. Chodź. Nigdy nie miałem w rękach syreny. Hej, chodźcie. Przesuń się. Ona jest moja. Idź. Moja syrenka. Ciekawe, czemu ją tak polubili. No Nie, przyznaj się. Jak się nazywasz? Nie powiem. No jak powiedz? Aria. Ale piękne imię. Aria, jesteś moja. Mhm. Ej, dawajcie tam. Z nią. E, co wy zabieracie ją? Tu będzie. Lepsze miejsce dla syreny po prostu. O, głupia jest. Akurat byłem po saunie. Mm. Ale duszno. Schowam się do domku. Kochana Ariu, chodź do mnie. Pewnie kochasz rybki. Poproszę dwie ryby. Zjedz sobie rybkę. Ona jest piękna. Weźcie, to moja Aria. Oj, masz rybeńko, rybkę. Chce mi się pić wody, wody. Poproszę inną wodę. Mineralną. E, wody. Cały czas chcę wody.
Dobra, nasza armia idzie na inny basen. Czemu mówiłaś jak dzidziuś w nocy? Nie mówiłam. Mówiłaś. Mm, ty zawsze jesteś taka złośliwa. Mam dosyć takiej siostry. A, chyba ja. Jak cię zaraz dorwę. To pożałujesz. Niczego nie pożałuję. Bo będę bardzo grzeczna. Co tu się dzieje, dzieciaki? E, bo ktoś tutaj jest zły. Kto? Zaraz mi znowu powie, że jest syreną i wierzy w syreny. Kto wie, może syreny istnieją. A ty, mamo, jeszcze w to wierzysz. Oj, niemożliwi wy jesteście. O, to ten żółwik. To pies. Ble. No i teraz do mnie. No dobra, chodźcie tam. Puh. Chodźcie na ten basen. Tak, tak, idziemy. Ja tęsknię za domem. Wiemy. A zostawicie mi diadem? Nie. A jeśli muszę w to wcisnąć? Mhm. Ktoś cię tu za kilka dni znajdzie. No dobra, miałaś tę operację, więc da ci się normalnie ubranie nałożyć. A to idzie z nami. Pa, pa. O, widzieliście taką dziewczynę z płetwą i diademem na głowie? A, jest sam. To co? A nic tam. Chciałam po prostu się dowiedzieć, czy taka jest. Hmm, mówimy cię, jest tam. Dzięki. Jesteście nieźli. Oj, nie ma za co. E, za to syrenę. Jaką syrenę? To, co trzymasz w ręce. A. A, to może ten ręcznik wezmę. A lepiej tam nie świruj. O, dzień dobry. Cześć. Hmm. Pewnie już sobie nie daj rady, nie?
Mamo, to jest zła droga, mówię ci. To nie żadna zła droga, halo? A, ja idę tam. Mhm. O, ktoś tam jest? Ratunku, widziałaś takiego, albo widziałaś takiego pana, który ma y, taką koronę i ogon? Tak, jest tu. A dasz mi to? No dobrze. Przepraszam. Y, hello. It's my. No, no, no. It's my. Mm, my. O, dziecko. Nie spodziewałam się. O, nie mogę nałożyć. Chodź. Coś ci się stało, czy co? Nie, nie. Oddawać ją. Po co wam ona? Co? Po co wam ona? Ej, to nasza syrena. Uciekać! Zaprowadzę do fajne miejsce. O, dziękuję. Tu jest moje ulubione miejsce. Kiedy je poznałaś? Dopiero dziś, jak wychodziłam z domu. A ile razy byłaś poza domem? No teraz to pierwszy raz. A, to wiesz, że nie można samemu? Już wiem. Mm. A może ci jakoś pomóc? No tak, tylko ja nie wiem, jak tam wejść, bo tam jest nasz dom. Mm. Mm. A, nie mogę się przedostać. Jak wkładam tam rękę, to mnie normalnie boli. Jak ty tam mieszkasz? No tak, tam jest taki kryształ i chyba tam mieszkam. Wyszłaś stąd? No tak, wyszłam. Tylko uważaj. Mhm. Ja nie wiem na co one, jaki mają znowu pomysł. No to dzieci. Daj im się powygłupiać. O, co robicie? A nic, bo tutaj, wiesz, ym, no wodospad taki i tam A- Aria? Tak, Aria. Aria za tym wodospadem mieszka. Mm.
Wygląda mi to na kłamstwo. Oj weź, to ile dni jesteśmy w hotelu? Jeszcze nam jeden został. Dzisiaj już wracamy. Hmm. Minęło dwanaście dni. No tak. A filmy były tylko dwa z naszych wakacji. Co ty robisz? Poczekaj, czekaj, czekaj. Słyszę wiewiórkę. O tak, wiewiórka na tym stała, jak wychodziłam. Żaba stała na tym, a kruk stał na tym. O, no dobrze, ale teraz nie mam klucza do domu. Zamknęli rodzice drzwi. O, mam pomysł, napiszemy list. Mm. A, na czym można narysować jakiś list? O, pusta butelka coli. Napiszę patykiem. O, a, roze- wezmę stronę, rozerwę, wyrwałam stronę, napiszę tu tak, wezmę węgiel, napiszę węglem, tak, uda się. I włożę to do butelki. No dobrze, już w wodzie to włożę. Może bez butelki. Mam pomysł, jaki włożymy tu chlebek. A po co, jaki to, to, to zadziała? Zadziała, jak twoja mama albo tata wyjdą. Hmm, rozumiem. <laughs> To chodź, bo już się... Schodźcie, bo już się robi ciemno. Dzieciaki, idziemy do domu? Mamuś, dzisiaj śpimy tutaj. Nie, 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 moje kochanięta. O kurczę, chyba musimy. Yy, kto to przynosi rzeczy na ognisko? Myślałam, że to ty. Mamusia, tu nic nie widzę. Jak mam rozpalić ognisko? Poczekaj. Może ktoś będzie akurat szedł. Ale pięknie, co nie? Podoba wam się ta historia? Mi tak średnio. Dobra, Ariu, mam jakieś rzeczy. To wystarczy? Nigdy na lądzie nie byłam, ale tu jest taka lampka. To można dać, patrzcie, o tutaj. Pierwszy leżak. Mhm.
Wszystko można tu poopróżniać. Okej. Położyć lampę. Położyć takiego klejnota. Będą rozświetlały te rzeczy. Zrobić tak. Y, położyć śpiwory. Dawaj szybciej, mów. Y, położyć śpiwory. Jak się już położy śpiwory, to można wziąć plecak, położyć tu albo tu zawiesić. Y, dobra, patyki na ognisko. O, jest ognisko. Kto jest głodny? Ja jestem. Y, Ariu, nazywasz się Aria? Tak, mówiłam kilka razy.
Moppis.
Y, a czy może... Jak nigdy nie byłaś na dworzu, czy, czy byłaś na dworzu z rodzicami? Z rodzicami byłam, ale bez nich nie byłam. Ha, no to ciekawe. To nigdy nie byłaś na dworzu? Nie, dzisiaj chciałam zobaczyć, jak to jest. Dobrze, dobrze. A wiedziałaś, że tak można? Na pewno wiedziałam, że to jest nie za grzeczne, ale chciałam spróbować. Mhm. Ciekawe rzeczy mówisz. To prawda? Tak, ja nikogo nie kłamię. Mamo, jest tam jakaś piżama? Wiesz co? Było to. Mm, to nie. To w sumie mi trochę zimno. Mam nadzieję, że się ociepli. No dobrze, mogę jeść. A to się je z patykiem? Oj, Aria, ty niemądra. Ech, bez. Kto chce spać najbliżej ogniska? Ja z tobą mogę spać. Ja biorę to. Ja wezmę ten. A który weźmiesz? A już widać. Teraz dla mnie tego dobrego. O, to dzieci.
No dobrze, jeszcze ty nie śpisz. I tobie mi się się gdzieś tu fajnie z Arią. Mi też. Mm. Idź spać, kochanie. Mhm. Z kim śpisz? No chyba sama. A, to są tylko trzy śpiwory. A, Maryś, a ja nie mogę. O, kochanie, co się stało? Ja też bym chciała spać. Ale za mało śpiworów, raczej tych małych. Za mało osób na nich może leżeć. No dobrze, pozwolimy ci. Bo będziemy spali w kajakach. Silną tu serię, a ty się przebiorę w te harcerskie ubranie. Mm. Mm. Kolejna część już jutro. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem, dać lajka, piszcie w komentarzu, czy dobrze robię te filmy, czy nie. No i co? Bye bye!